Dobra, podobno jak w Aberusie, to i na Amirdrassilu pierdolniemy sobie tier listę bossów. Jedynym wyznacznikiem to to, czy boss mi się podobał, a jako wyjściowy poziom trudności biorę myt. A więc Gnarlud. Zamysł walki naprawdę fajny, ale mam wrażenie, że tutaj coś poszło nie tak, tuningowo. Podoba mi się palenie korzeni, ale boss zachowuje się trochę tak, że nieważne jak nie zagracie, to się w sumie przewróci sam z siebie. Większość mechanik, które dostajemy, można wykonać, ale w sumie to nie trzeba, bo jak tego nie zrobicie, to i tak się nic specjalnego nie stanie. Czegoś mi tutaj zabrakło, ale nie potrafię sprecyzować gdzie. Ogólnie B tier. Igira, walka, która mi się niesamowicie dłuży za każdym razem, jak ją bijemy, zarówno na pierwszym, jak i na 50. killu. Abstrahując już od tego, że na tym bossie po prostu zawsze idzie coś nie tak, nie wiem kurwa, jakaś zmora. Ogólnie mechanika sołkowania weaponów miała być chyba w zamyśle trochę inna, bo w praniu wychodzi na to, że i tak ci sami ludzie sołkują każdy weapon, więc wyjebane. Z perspektywy melee stoicie pod bossem i czekacie, aż umrze. Po prostu B tier. Volkoros, węgorz kurwa rzeczny, którego dopadł gigantyczny problem tuningu. Miał być lekkim DPS checkiem, na którym jak nie napierdolicie dużo depsu, to skończy wam się miejsce i jesteście w dupie. I ten zamysł mi się podobał, taki wczesny test tego, czy jesteście w stanie iść dalej. W praniu nawet jeśli komuś się skończyło miejsce pierwszego tygodnia, to drugiego mógł kurwa wpuścić stado małp przed klawiaturę i tak by go zabili w czasie. B tier. Larodar, na tym bossie jest taki kurwa burdel, którego do tej pory czasem nie potrafię zrozumieć. Najwięcej wipe'ów mieliśmy chyba nie przez to, co robi nam boss, a przez to, jak chujowo klikało się mechanikę odkurzaczy w momencie, gdy dużo rzeczy się akurat działo, przez co ludzie się gubili i był po prostu wipe, bo ktoś przypadkowo dotknął lewą stopą u prawej nogi nie tej osoby. Macie za dużo depsu? Źle, bo wam boss przejdzie, zanim posprzątacie podłogę. Macie za mało depsu? Źle, kurwa, bo wam się podłoga skończy. A pierdolę taką zabawę, no ale ogólnie w sumie nie było aż tak źle, jak to maluję. C tier. Prawa strona zaczyna się od Councila i przysięgam, jakby na tej liście był jeszcze XDDDD tier, to właśnie tam wyjebałbym tego bossa. W WoWie przynajmniej raz na jakiś czas musi pojawić się Council, walka i spoko. Ale kurwa jego mać, Council Amirdrassilowy to najgorszy Council, jaki w życiu widziałem. Jebany kurwa diabeł to wymyślił. Bossy skaczą kurwa jak pojebane od lewej do prawej, pół gry zapierdalasz za jednym, próbując koordynować to, ile mają HP. Mechanika kaczek fajna, ale chuj w te kaczki, jeżeli jakakolwiek przyjemność z tego bossa jest w tym wypadku kurwa nierealna. D tier. Nemue, z nią mam spory problem, bo kurwa walka jest naprawdę fajna, podobają mi się przejściówki z Mythicadem, zmiana ludzi w grupach co przejściówkę, unikanie rzeczy, sołkowanie kwiatków. To wszystko jest na tyle fajne, że wrzuciłbym ją do A-tieru, gdyby kurwa nie to, że na tym bossie nic nie widać. Blizzard lubi sobie czasami dopierdolić oliwy do ognia i zrobić bossa, na którym wszystko jest w jednym kolorze. Podłoga zielona? Check. Tło zielone? Check. Moby i boss zielony? Check. 95% mechanik zielonych? Check. Chuj kurwa, B tier. A teraz zaczynają się prawdziwe bossy. Turecki książę Smolderon, spędzający sen z powiek nawet silnej beczki. W dodatku w końcu prawdziwy DPS check. Rozpierdol albo zostań rozpierdolony. Prosty w założeniu i trudny w egzekucji. Tym, którzy progresowali go odpowiednio wcześnie, powinny się właśnie przed oczami wyświetlić flashbacki z kłótni o to, kto jak powinien się ustawić względem WeakAury, która pokazuje, w którą stronę lecą tornada, oraz wyzywanie innych za nakierowanie w nich tornadami. Uwaga, kurwa, spoiler. Te wszystkie WeakAury są o kant dupy rozbić, I tornada leciały losowo. Co mi w Smolderonie niestety przeszkadzało, to to, że fail jednej osoby z Mythic Orbem wipe'ował od razu całą grupę. Nie przepadam za takimi akcjami, więc tylko A tier. Tindral Boży, czyli boss, na którym jednego wieczoru robiło się 80 pulek, a progresu nie liczyło się w procentach, a w tym ile sekund udało się przeżyć bez totalnej anihilacji całego rajdu. Ludzie, którzy pamiętają prenerf Tindrala, leżą w tym momencie w szpitalu psychiatrycznym i nie zapowiada się, żeby zbyt szybko z niego wyszli. Walka w dodatku wykorzystywała Dragon Riding, a największą zmorą Ridera było nie wpaść w czerwoną kulkę, lecąc na kolejną platformę. Niestety również tutaj w każdej fazie multum mechanik, których spierdolenie kończyło się śmiercią całego rajdu. B tier. Fyrakk the Blazing aka Raszageth 2.0. Jeśli Blizz odjebał coś na tej walce lepiej niż na każdej innej kiedykolwiek, to jest to widoczność rzeczy i mechanik. Ktoś wpadł na pomysł, żeby nie robić wszystkiego jednego koloru i powinien dostać za to kurwa premię, plus powinni go zatrudnić do zdesignowania Nymue na nowo. Fyrakk mi się bardzo podobał, każda faza to praktycznie zupełnie inna walka. Wielkie zróżnicowanie oraz duże pole do popisu, jeśli chodzi o pozycjonowanie się całej grupy. Niestety zagranie skurwysyna bez WeakAury na przejściówkę do P2 to udręka, a w P3 w każdej chwili fail jednej osoby zabija cały raid. Nie zmienia to faktu, że bossa pamiętam dobrze. A tier. Podobało się? Daj znać w komentarzu, jaki jest twój ulubiony boss tego rajdu, może masz jakąś historię. Zostaw łapę w górę, suba, komentarz. Siemano.